Mogę rzucić i ci pokażę. A co oczy zrobisz? Dowód.
Ty jesteś osiemnasty sierpień.
Nie.
Przy...
czternasty sierpień.
Przecież dobrze wiem.
Krzychu! Robi zakład?
Że co?
O dwa piwa. I jutro kurwa przychodzę dowód i ci dowód pizdę na stół. Oczy zrobisz.
A ty masz kurwa dowód w ogóle?
Mam.
Ja, dowód masz?
Z tatą byłem w gminie. Dowód, wnioski, wszystko, bo ja miałem wypełniony, ojciec wypełnił, Norbi jeszcze z nami był. I za tydzień pojechałem i nowe dowody, takie małe, kanciate.
A ja? Masz dowód?
Tak, tak, nowy dowód.
Ten nowy?
To że ojciec przyjedzie, to że weź go spytaj.
Prawo jazdy też masz?
Nie, ja, ja prawka nie mam.
A pierdolisz, amigo.
Ja ci jutro przywiozę, bo mnie nie jest ciężko, bo mam w swoim hotelu. I ci rzucę na stół, oczy zrobisz.
Że co?
No, ile, który rocznik jestem, ile lat mam?
Ty jesteś sześćdziesiąty drugi?
czternasty sierpień.
Osiemnasty.
sześćdziesiąty dziewiąty rocznik jestem. Zdzichu, Janka, brat.
Co co?
Jeden rocznik są my. To ja bilet dostałem do Wałca, do cyrku.
Gdzie?
Do Wałca, do cyrku.
Do, do Wałca?
Tak. To mnie bilet zabrali. Ja za dwa dni pojechałem bilet oddać. Dostał Zdzichu.
Twój bilet.
Tak. I ja byłem rok odwrócony. Spytaj się, jak Zdzichu przyjedzie.
A ty byłeś w wojsku?
Nie byłem. Mnie rok odwrócili. Po roku, jak dopiero miesiąc, przeszłem do cywila i wojsko miałem zgodę.
Gdzie?
Aż do cywila, żem przeszedł.
Do cyrku? No.
A Zdzichu półtora roku w Wałczu.
A czemu ci nie wzięli do wojska?
Bo oni wtedy już brali, kto ma szkoły, studia.
A ty nie miałeś studia?
Ja nic, ja osiem klas ukończone.
A czemu nie poszłeś do szkoły nigdzie?
A co? A, a skąd pieniądze, jak w domu była bieda?
Ja kurwa pieniądze do szkoły innej trzeba było.
Tak, było. I Zdzichu półtora roku w cyrku. Jeba, tego Zdzichu miał dobrze do przysięgi. Od przysięgi Zdzichu był pisarzem. Siedział.
Kim był?
Pisarzem.
Kim?
Pisarzem, no. No kurwa.
Kim był?
No dobra, no nie mogę mi mówić i chuj tam. I Zdzichu miał tak.
Kim? Ale kim był?
Pisarzem, pisarzem. No kurwa siedział. W mundurze i chuja, osiem godzin od pierdolu. I całe nocki miał spokojnie. Tylko to przysięgi, no to go gonili tam, nie? No bo to przysięgę musisz, nie?
Przyjedzie Zdzichu, ja to wspomnę. Mój bilet dostał.
Nie?
No, no ojciec przyjedzie, to ci powie.
No ci się udało, nie?
A ja rok ten, e, patrzę, za cztery dni po roku do Piły, do cywila przeszłem. Ło, jakżem jakżem się napił, do Bożysz, do Śmiłowa pieszo nie wszedł, taki pijany byłem.
Ja? A potem od Śmiłowa?
Autobus szedłem na kapę, żeby jechał, a pieniądze miałem.
To ja to chciałem pomalować, kurwa, i nie mogłem tego, tego srebrnego pomalować. Co to jest, kurwa?
Nie pomyliłeś.
No nie szło.
To jest Amelion.
Co to jest?
Amelion.
<laughs> Co?
Amelinon.
Co to jest?
Amelinowe, no to drogę.
<laughs> Jakie?
Amelinowe, no dobra.
A co to jest? No ale co to jest?
To jest, kurwa Krzychu, to jest amelinowe. Amelion to jest.
<laughs>
I to, to drogę jak smok je.
Ja chciałem, ja chciałem to pomalować, to chyba nie idzie pomalować tego.
Nie pomalujesz. To musisz farbę amelionową mieć.
Jaką?
Amelinową.
Ale farbę jaką?
Amelinową, ameliną to jest. I to te ramki to pomalujesz.
<laughs> Dlatego chciałem, to chciałem pomalować i chuja. Musiałem ścierać farbę.
Nie pomalujesz.
Nie?
To jest amelinium.
Amelinium?
No, nie pomalujesz, farba nie przyjmie ameliniową farbę.
A jest taka?
No jak? No przecież kurwa wszystko masz.
Taka farba jest?
No i a ameliniową farby nie musisz.
No pewnie, że nie ma.
A weź stumnik od ciągnika.
A to jest, to jest ocynkowany.
Tak, ale masz różne. I opryskus i stumnika może być stumnik czerwony i farba niżędzie.
No to jest na temperaturę.
Tak, bo masz różne gatunki.
No.
Ten ale wolno jeździ, on kurwa.
No nie, a jak szybko ma jeździć tej?
Słuchaj, jak szybciej jedzie, to lepiej rozpierdala.
No tak, to jest racja.
No. Ale tam chuj, tam nic nie mówię, bo